Jasne, trzymajcie się!
Szybciej!
Pomoc jest już bardzo blisko! Gdzie?
Jeszcze troszeczkę. Prawie ich mamy. Podleć trochę wyżej. Tak, teraz lepiej. Spróbuję jeszcze.
Tecna!
Nie! Flora!
O, moja głowa. O, nie!
Tecna! Uważaj, góra!
Widzę. Trudno nie zauważyć.
Zrób coś! Skręć! Szybko!
Tak! Udało się!
Słyszysz, Riven? Są całe. Możesz już przestać się zamartwiać.
O co ci chodzi? Jestem wyluzowany!
Spróbuj jeszcze raz. Ale tym razem uważaj na skrzydła. Zgubiliśmy ich.
Zniknęli w chmurach.
Stella, masz jakiś pomysł?
Przydałoby się słońce. Dawno się nie opalałam. Słoneczny wiatr!
Daj pełną moc, Tecna.
Muza, działaj! Twoja kolej!
Już się robi! Siła harmonii!
To było świetne, Muza.
Brawo,
Timmy!
Byłyście wspaniałe!
Czyżby moje panie się pomyliły? Domino wygląda mi na całkiem wymarłą planetę. Zaraz! Wyczuwam dziwną energię i niezwykle potężną.
Nie bój się, Bloom.
Co tam jest?
Tak, tak! Chyba jestem już blisko. Wyczuwam w pobliżu moc smoczego ognia, a także obecność kilku wróżek strażniczek. Czyżby były aż tak groźne, że boją się ich moje panie? Zresztą to nie ma znaczenia. Ze mną nie mają żadnych szans.
Coś nie tak? Tylko nie mów, że...
Nie, twoi rodzice na pewno żyją.
Sama nie wiem! Nie znam tego pisma.
To żaden problem.
Uwaga!
Odsuńcie się!
Nie lękaj się, Bloom. Jestem Lord Bartleby, sekretarz króla Oritela i strażnik tej księgi. Wiele lat na ciebie czekałem, księżniczko.
Naprawdę? Właśnie na mnie?
Na ciebie. Cieszę się, że widzę cię w zdrowiu. Kiedy trzy przodkinie zaatakowały Domino, twój ojciec zaryzykował życiem, by ocalić dla ciebie tę księgę.
Znał pan moich rodziców? Niech pan mi powie, czy oni żyją?
Zobacz. O, jest. Ten rozdział opowiada o Oritelu i Marion, ostatnich władcach planety Domino.
To zdjęcie z ich ślubu! Wyglądali cudownie, prawda? A ta sukienka jest po prostu boska!
Ich spojrzenia, jest w nich tyle siły.
To nie wszystko.
To pewnie Dafne.
Słodki widok.
Byłaś taka urocza. Proszę pana, a czy ma pan może jakieś inne zdjęcia Bloom z dzieciństwa?
Co takiego?
Niech pan zaspokoi naszą ciekawość, panie Bartleby.
Przykro mi, ale to jedyne zdjęcie. A poza tym panienka wybaczy, ale nie mam czasu, spieszę się.
O, zupełny brak kultury.
A teraz kolejna strona.
Jej! To kompania światła tuż przed wielką walką z trzema przodkiniami.
Spójrzcie na panią dyrektor Faragondę. Była całkiem ładna.
Jeszcze jedna strona. Chcę wiedzieć, co się stało.
Niebywałe. Oritel i Marion zostali wciągnięci do obsydianu, ale księga nie opisuje, co się z nimi stało potem, ani co się wydarzyło po mrocznej stronie.
Czy to znaczy, że oni nie żyją?
Nie, księżniczko, to znaczy, że zaginęli. Na razie tyle tylko wiemy.
Niemożliwe. Dlaczego księga nie ma zakończenia?
Jedną chwileczkę. Lordzie Bartleby, księga zawiera historię każdego z członków królewskiej rodziny, prawda?
Tak, oczywiście.
Więc musi mieć rozdział o Bloom.
No tak! Dlaczego wcześniej na to nie wpadłam?
Właśnie.
Przeznaczeniem Bloom jest odnaleźć rodziców, tak?
A zatem księga nam powie, czy jej się to w końcu uda.
Hmm. Co to takiego? Kim jesteś?
Jeśli sobie życzysz, Bloom, sprawdzę, co księga mówi na temat twojej przyszłości. Wiedz jednak, że to może być niebezpieczne.
Chcę ją poznać, panie Bartleby.
Hmm. Interesujące. Twój los, Bloom, zawarty jest w krótkiej przepowiedni, którą przez całe wieki głosiła starszyzna Domino. Na przecięciu nieskończenie długich dróg kamienne demony wskażą otchłań, gdzie znajdziesz uwięzionych. Król bez korony ocali władcę zaginionego królestwa, a sześć strażniczek światła zapanuje w końcu nad mocami ciemności. To, co przestało istnieć, odrodzi się.
Nic z tego nie rozumiem. Co to ma wspólnego z moimi rodzicami?
Chyba uraziłaś księgę. Panie Bartleby, blaknie pan jak tani materiał.
Mój czas niestety dobiegł końca. Gdy historia dopisze kolejne karty w tej księdze, wrócę, by o tym opowiedzieć.
Bla, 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 bla.
Może jeszcze się zobaczymy. Zawsze będę do twoich usług, czcigodna księżniczko Bloom.
Bartleby, co jest na ostatniej karcie rozdziału o mnie?
Hmm. Jest pusta, księżniczko.
Ale co to oznacza?
To znaczy, że twój los nie jest nikomu do końca znany. To ty napiszesz zakończenie swojej historii. Wszystko zależy od ciebie. Pamiętaj o tym. Żegnajcie.
Zaczekaj, proszę!
Riven!
Zaczekajcie, dajcie mu złapać oddech.
Potrzebuję spokoju.
O, Riven? Riven? Riven, słyszysz mnie? Wyluzuj, muza. Rivenowi nic nie będzie. Przecież twardziel z niego. O, nic ci nie jest. O, wyleczyłam go. Udało się.
Witaj wśród żywych, stary. Wystraszyłeś nas.
Riven?
Ile widzisz palców, przyjacielu? Powiedz. No, hej, Riven.
Dwa! Ale nie waż się nazywać mnie przyjacielem, głupcze!
Dwa, ale nie waż się nazywać mnie przyjacielem!
Teraz są zmęczeni i zdezorientowani! To idealny moment, żeby zaatakować!
W drogę, Mandragoro! Ale pamiętaj, nie wracaj z pustymi rękoma!
Powiedziałaś obsydian?
Słyszała pani o tym? Wie pani, co to jest?
Naturalnie, moja droga. To mroczny wymiar absolutnego zła, w którym od wieków niepodzielnie panuje ogromny strach i cierpienie.
Te straszne obrazy w księdze to był właśnie obsydian.
To królestwo koszmarów, gdzie zostały uwięzione same najstraszniejsze potwory.
Matki często straszą swoje niegrzeczne dzieci historiami o obsydianie. Bramą do tego wymiaru jest czarny krąg obsydianu. Właśnie tam narodziły się trzy przodkinie.
Tam mogą być moi rodzice.
Obyś się myliła. Kto przekroczy próg obsydianu, będzie stracony. Zawładną nim złe moce.
Trzy przodkinie obdarzyły mnie ogromną mocą, dzięki której nikt mnie nie pokona! Unicestwię ostatni ślad, jaki pozostał po Domino!
Patrzcie!
Stella, co tam się dzieje? Wolałabyś nie wiedzieć.
Atakują nas!
Chyba się przebiorę.
Rok szkolny właśnie się zaczął. W Alfei są niedoświadczone wróżki.
Akurat one nam nie pomogą.
Specjaliści do roboty!
Pamiętajcie, to zaklęcie ma skutki uboczne. Tylko bez paniki!
Hej! Potworze! Nie boję się ciebie! Siła wibracji! Dopiero się rozgrzewam! Na potężne moce absolutnej ciemności rozkazuję ci...
Juhu, Myrta! Przystopuj trochę. Nie musisz używać od razu złej magii, by pokonać potwora. Popatrz, jak poradzi sobie z tą straszną bestią twój stary nauczyciel transformacji. Hop, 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 hop.
Alfea jeszcze nigdy nie została zdobyta i na pewno nie zrobi tego żaden robak! Płoną te ostrza!
Uważaj!
Nieźle, Helia.
Trzymam go! Dokończcie dzieła!
Dobra robota! Odwróćmy uwagę tych potworów. W tym czasie dziewczyny będą mogły uciec. Pokażmy tej bestii, gdzie jest jej miejsce!
Uciekajcie stąd! Zajmę się tym intruzem! Hagen! Sama bym sobie z nim poradziła.
Zajmij się lepiej czarownicą Mandragorą. Ten atak to na pewno sprawka tej wiedźmy.
Mandragora tutaj? To niemożliwe.
Kim ona jest?
Biegnij! To nie najlepszy czas na wyjaśnienia.
Za Magix!